Wykręcić ci mordę.
O Boże! O Boże, nie!
Co? A co?
Kupię ci tyle, aż ci wykręci mordę.
O Boże, aż mi soczewki się odkleiły od oczu.
Ale głowa zaczęła boleć.
O Boże. Nie mogę oddychać już.
O Boże, nie mogę. Ja jeszcze jak ona to opowiadała ładnie.
O Boże drogi. O Boże, bo ja makijaż robiłam.
O Boże, nie.
Piątka, to było dobre. Bo Sara powiedziała do Damiana, bo ja się z nim nie podzieliłam tym rogalikiem i powiedziałam Sarze, żeby Damianowi powiedziała, żeby mi wybaczył. I Sara poszła do niego i zaczęła mówić, że tyle mu, że kupię mu te rogaliki i tyle zje, że aż mu wykręci mordę.
Ja tak powiedziałam.
O Jezu. Boże drogi. Skąd w ogóle taki tekst, że mu mordę wykręci?
Damian! Damian, śmieją się od mnie.
Od mnie, no.
Ja to ja nie wiem.
Jezu.